Połączenie Royal Gianta z Royal Ghostem tworzy najlepszy deck w aktualnej mecie. Dlatego w dzisiejszym odcinku Kuchni Malwina zupa z Royal Gianta, Huntera oraz Fishermana ze szczyptą ewolucji Royal Ghosta. Zaczniemy od Huntera. Ten ziomek przez swoją mechanikę śrutu może zajebać z takim impaktem, że jest w stanie skontrować znacznie więcej eliksiru, niż kosztuje, a z pomocą dla niego przychodzi Fisherman. I tak jak widzicie, działa to po prostu świetnie. Poza tym Fisherman to tania i łatwa aktywacja King Towera i obrona przed tankami, jak na przykład Mega Gnat. No i nie stawiajmy tej karty jak idiota w losowych miejscach. Jest to jednostka do stawiania na środku powyżej tej linii. Wtedy mamy double line defense, a w innym wypadku może dojść do tak kuriozalnej sytuacji jak ta na filmie, gdzie Fisherman dokonał sabotażu gierki. Royal Giant to gwarantowany damage, odpowiednio zagrany oczywiście. A co to oznacza dla was? R G powinien być stawiany w jak najmniej spodziewanym momencie, na moście, a zagranie z tyłu powinno mieć miejsce tylko, jeśli żaden inny sposób ofensywny się nie sprawdza, a w innym wypadku granie tą kartą jak golemem jest zwyczajnie bez sensu. Royal Ghost w tym decku to podstępny ninja. Tutaj zabije sobie jakąś jednostkę, zniknie, przylepi się do czegoś innego, a na ewolucji to już w ogóle. Odpowiednie zagranie go w defensywie pozwoli na spawn paru przydupasów, a potem ponowne zniknięcie i wykorzystanie go w ataku, no pozwoli nam na gwarantowane wyciągnięcie o wiele większej ilości eliksiru niż te trzy, które zużyliśmy, aby zagrać Royal Ghosta.